Cześć, dzisiaj recenzuję dla Was następną burgerownię Burger Warsaw naprzeciwko hali Koszyki. I niestety znowu dostałem czerstwą bułkę w następnej burgerowni. Wydałem 21 zł, w zamian dostałem czerstwą bułkę. Przypominam firmom, że jakbym poszedł do sklepu, do piekarni, to za 50 groszy bym dostał przynajmniej świeżą bułkę. Tak to wygląda. Następne rozczarowanie. Lokal duży, dość przyjemny, za głośna muzyka, jest toaleta. Obsługa słaba, chodzi starsza pani słabo ubrana i w ogóle się nie śpieszy. Jest nieobecna, tak jakby no, nie pasuje do tego miejsca. Jakie są plusy? Plusy to jest duże mięso, zjadliwe i na tym koniec plusów. Minusy to tak jak mówiłem, czerstwa bułka, słabe dodatki, bardzo słabe, bez smaku, sałata zmokła, mało tych dodatków, także burgerem można się najeść, ale to tylko samym mięsem, bo mięso jest sporawe, natomiast reszta jest w małych ilościach i niskiej jakości, szczególnie ser i no wszystko, łącznie z bułką. Podane to na takiej tacy, wyłożone papierem. Średnio to wygląda. Wolałbym zjeść na talerzu, ewentualnie w pudełku, żeby ten burger był i dopiero na tacy. Przeczytam kilka komentarzy, może albo nie, z Google. Tam też ludzie mają różne opinie, jak chcecie. Moja ocena od 0 do 10 to jest to 4 i tylko 4. Jest to najgorszy wynik jak do tej pory z burgerowni. Także nie polecam tego lokalu. Można zjeść, zatruć się nie zatrujemy. Mięsko jest dość sporawe, także najeść się możemy. Ceny dość niskie są. No ale to nie o to chodzi. Je się dla przyjemności, dla smaku i tak dalej. Także moja ocena 4.
I jak mówiłem, jest to najgorszy wynik z burgerowni. Polećcie jakiś lokal, sprawdzę go dla was. Natomiast żeby tam przyjść z dziewczyną czy coś, to nie polecam. Tak jak mówiłem, chodzi starsza kobieta i tak dalej, jest ciężko zaparkować, trzeba płacić za parkowanie. No a jedzenie nie jest super. Hej, do usłyszenia.